Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Świech. Jestem właścicielem tego kanału, jak również twórcą strony internetowej ultrasamouk.pl. W ultrasamoukowym przeglądzie prasowym wielokrotnie informowałem o tym, że nadchodzi festiwal Bomba Megabitowa. Na tym festiwalu miałem przyjemność być, dlatego też dziś przedstawiam z niego relację. Zapraszam do oglądania. Festiwal Lema rozpoczął się dla mnie spektaklem. W piątkowy wieczór, gdy można było zobaczyć sztukę Lem vs. Dick w Teatrze Łaźnia Nowa. Spektakl zrobił na mnie wrażenie z kilku powodów. Po pierwsze, świetne teksty i celne sformułowania, celne nawiązania, jak na przykład taki dialog. Dick. Człowiek z Wysokiego Zamku. Lem. I znów za długi tytuł. Dick. A jaki miałby być? Wysoki Zamek? Tylko wtajemniczeni wiedzą, że taki tytuł ma książka Stanisława Lema z mocnym wątkiem autobiograficznym. Tegoż świetnie zagrał Jan Jurkowski, zaś Tomasz Szurhart naprawdę wzniósł się na wyżyny, grając rolę Philipa K. Dicka i wiele jego wizji, co bardzo ważne. To drugi powód. Powód trzeci jest taki, że o ile spektakl jest przedstawieniem rozmowy czy spotkania, które nigdy się nie odbyło, to również jest mocno inspirowany Ubikiem. Do tej książki zaś sentyment mam podwójny. Jest moją ulubioną pozycją w dorobku pisarza, a przede wszystkim w projekcie takim, czy projekcie o takiej nazwie, Pisma o fantastyce, miałem przyjemność brać udział. Dodatkowo bardzo zawsze doceniam autoironię i nie chcąc zdradzać za wiele, pojawia się reżyser oraz ten film na YouTube. Ponadto, i chyba to też bardzo ważny element, mieliśmy okazję być znów w teatrze z dziećmi. W niedzielę rozpocząłem <laughs> i właściwie zakończyłem na bardzo interesującym wykładzie doktora Macieja Kaweckiego pod tytułem Władza algorytmów o świecie, przed którym ostrzegał Lem. Nieco się spóźniłem, bo trudno było znaleźć miejsce parkingowe, o czym jeszcze zdążę powiedzieć. Prowadzący mówił ciekawie i w dobrym tempie, podając interesujące szczegóły. Trafiłem w moment, w którym była mowa o dacie 23 października 2000 roku, kiedy to wprowadzono Google Ads, od czego według prowadzącego rozpoczęła się era algorytmów.
Kawecki przytaczał wiele informacji, wskazując kolejne zastosowania <clears throat> algorytmów w aplikacjach codziennego użytku i mówiąc o niekoniecznie oczywistych zależnościach, takich jak na przykład częstotliwość korzystania z aplikacji do wypożyczania rowerów, a wpływ na wyszukiwanie na mapie tychże. Najciekawsze były przykłady Digital Twins w przypadku Boeinga i Airbusa oraz informacja o operacji wykonanej przez zestaw wirtualnej rzeczywistości rzadkiego guza czaszki. Bardzo interesująca prezentacja, panie doktorze. Gratuluję. Na ten dzień miałem jeszcze zaplanowane spotkanie z księdzem Adamem Bonieckim i z ogromną przykrością usłyszałem, że zostało ono odwołane, o czym dowiedziałem się już na miejscu. Tym niemniej w zamian można było obejrzeć unikalne filmy z udziałem tłumaczek i tłumaczy literatury Stanisława Lema, mówiących o tych samych elementach, czy odpowiadających na te same pytania, czy kończąc frazy jak na przykład w moim kraju Lem jest, moja niezapomniana chwila przy tłumaczeniu Lema, czy moja ulubiona książka. Tak, tłumacze mają tak doskonałą wymowę polską. Warto było przyjechać. Pierwszym miłym zaskoczeniem poniedziałku było, że mogę skorzystać z parkingu podziemnego za darmo. Niesamowicie wygodne. I szkoda, że nie było <laughs> takiej informacji wcześniej, albo przynajmniej ja nie byłem w stanie jej znaleźć. Zaplanowałem sobie pobyt na kilku spotkaniach, lecz najciekawszym punktem programu okazały się panele pod wiele mówiącym tytułem Patrząc w przyszłość. I o tych panelach słów kilka. O wartościach dyskutowali Robert Makłowicz, smakosz i historyk, oraz Radosław Rak, weterynarz, pisarz i laureat Nagrody Nike. Zaś panel prowadziła Sylwia Czubkowska. Rozpoczęło się od tezy, że świat mocno się zmienia, lecz właściwie, jak za chwilę powiedział Robert Makłowicz, zmienia się tylko technologia, świat właściwie pozostaje taki sam. Podając tutaj przykład rewolucji parowej. Z panelu, na którym niestety nie mogłem być do końca, najbardziej zapamiętałem stwierdzenie Radosława Raka. Zauważyłem, że im kto ma dziwniejsze teorie, tym chętniej się nimi dzieli z innymi. Całkowita racja, panie Radosławie. I szkoda, że futurystyczna lekcja polskiego, którą prowadził Wojciech Orliński, trwała równolegle. Też bardzo chciałem zobaczyć.
O etyce dyskutowali Natalia Hatalska, analizatorka trendów i autorka, oraz Piotr Konieczny z serwisu niebezpiecznik.pl pod przewodnictwem Karoliny Głowackiej. Dyskusja była bardzo ciekawa, szczególnie że lubię wypowiedzi Piotra Koniecznego i z przyjemnością ich słucham. Do niego też należało najbardziej zapamiętane przeze mnie z panelu zdanie, mianowicie cieszę się, że żyję w tych czasach, bo technologia jest jeszcze bardzo, ale to bardzo niedoskonała. Smutne, ale prawdziwe. Tym niemniej największe wrażenie na mnie zrobiła Natalia Hatalska, wskazując różne rzeczy, ale najbardziej utkwiła mi w głowie dosłowność algorytmów i postulat tworzenia neuropraw oraz składanie przysięgi technokratycznej na wzór przysięgi Hipokratesa przez tych, którzy mają coś wspólnego z tworzeniem technologii, robieniem technologii, najprościej rzecz ujmując, programistów. Karol Bielecki, reprezentant Polski w piłce ręcznej, oraz Jarosław Pasha Jarząbkowski, reprezentant Polski w grach, czyli e-sporcie. Całość moderował Michał Okoński. Nie planowałem być na tej prelekcji, tym niemniej była ona najmilszym zaskoczeniem tego dnia. Zaskoczył mnie przede wszystkim Pasha, bo kompletnie jakoś nie pasował do stereotypu e-sportowca, który sobie wyobraziłem. Okazało się też, że jego wizja przyszłości sportu ma dużo wspólnego z takim moim poglądem na sprawę. Zaś panowie bardzo interesująco dyskutowali o różnicach w sporcie fizycznym i komputerowym, dochodząc do zresztą słusznego wniosku, że najlepiej połączyć oba. Jarząbkowski powiedział też rzecz, która dla mnie jest bardzo ważna, że czas przed ekranem jednak dzieciom trzeba limitować i żałuję, że moi synowie tego nie widzieli. On sam zresztą, jak widzieliście, nie należy do osób, które <laughs> unikają siłowni. Był to bardzo udany czas i mam nadzieję, jako że całość była streamowana, kiedyś będę mógł pokazać synom ten fragment, o którym mówiłem. O języku dyskutowali profesor Jerzy Bralczyk, członek Rady Języka Polskiego, oraz Tomasz Rożek, doktor fizyki i popularyzator nauki. Dyskusję prowadził Piotr Witwicki.
Ciężko jest mi opowiedzieć tutaj wielość wątków, która się pojawiła, czy przedstawić jakkolwiek za pomocą słów fenomen profesora Jerzego Bralczyka i trafne odpowiedzi oraz komentarze doktora Rożka. Panowie nie zgodzili się, iż język czy komunikacja będą się skracać, jak to sugerował prowadzący. Na pewno zaś zgodzili się, iż będzie się zmieniać, dostosowywać do nowych kanałów komunikacji. Mój ulubiony fragment. Niektórzy uważają, że to, co przygotowane wcześniej czy szybciej, ma jakąś większą wartość, a czasem jest wręcz odwrotnie. To oczywiście profesor Bralczyk, za co panu profesorowi serdecznie, serdecznie dziękuję. Będę szedł dalej swoją drogą długich wpisów. Swoją drogą profesor Bralczyk to przemiły człowiek. Udało się nam zamienić kilka zdań przed jednym z paneli, zaś ten panel to naprawdę petarda, bomba. Świetny. Zresztą, jak widzicie, ja tylko <laughs> wspominając, uśmiecham się bardzo na samo wspomnienie. Oprócz wykładów, paneli i wystaw warto wspomnieć o wręczeniu nagród imieniem Stanisława Lema pod nazwą Planeta Lem. Laureatami zostali profesor Artur Ekert za odkrycie kryptografii kwantowej w kategorii nauka, dr Olga Malinkiewicz, tutaj w Wikipedii, za wynalezienie i komercjalizację źródła energii z zastosowaniem perowskitów w kategorii technologie oraz Edwin Bendyk za zaangażowanie w sprawy cywilizacyjne, wpływ techniki na społeczeństwo oraz głęboką i nieoczywistą ocenę świata w kategorii kultura. Gratuluję serdecznie wszystkim laureatom. Na terenie Centrum Kongresowego ja postanowiłem wybrać się tylko tam. Oferta była zbyt bogata. Można było zobaczyć również stoiska wystawców i sponsorów, m.in. PKO BP, które oprócz takiej, powiedzmy sobie, standardowej oferty wystawiło też robota, którego możecie obejrzeć teraz na ekranie, jak tańczy. Poza tym można było wziąć udział w konkursie na neologizm zorganizowany przez Accenture oraz obejrzeć wydruki 3D przygotowane przez sieć badawczą Łukasiewicz. Na przykład ten niesamowity widok na ekranie. Oczywiście bardzo ważnym punktem programu były pyszne krówki mordoklejki rozdawane w różnych miejscach, również z neologizmami na stoisku Accenture.
Swoje stoisko miała też krakowska firma produkująca gry Starward Industries. Odpowiadając na pytanie, ja na przykład dostałem, w którym roku zmarł Stanisław Lem, wygrywało się koszulkę, a firma dokładała maseczkę z grą Niezwyciężony. Oba gadżety zresztą były z tą grą. Oczywiście było również miejsce, gdzie można było kupić książki Stanisława Lema z wydawnictwa literackiego. Nie ma relacji z drugiego dnia, bo ja postanowiłem się ograniczyć w swojej do tylko tego, co oglądałem na żywo, swoimi oczami, czując atmosferę. Szkoda, że nie było dostępu do programu lub nie został gdzieś powieszony fizyczny program atrakcji tylko w samym centrum kongresowym. Na co zresztą narzekał profesor Jerzy Bralczyk. Wyświetlany bez przerwy program był kompletnie nieinteraktywny, więc jeżeli informacja uciekła, to uciekła i trzeba było znowu czekać, przeglądając wszystkie komunikaty. W efekcie zrobiłem zdjęcie i z tego korzystałem, żeby wiedzieć, co z której sali. Program sam w sobie był ciekawy i szkoda, że nie mogłem skorzystać z wielu atrakcji i być świadkiem większej liczby wydarzeń. Mam tym samym nadzieję, że Instytut Lema, organizator główny tej konferencji, powtórzy imprezę za rok, może z mniejszym rozmachem, lecz tym samym poziomem merytorycznym, który był bardzo, bardzo wysoki. Swoją drogą, bardzo dobrym ruchem było tłumaczenie wszystkich sesji na język migowy. Bardzo, bardzo mi się to podobało. Choć sam nie rozumiem. Szkoda też, że jakoś nie widziałem informacji o parkingu, bo oszczędziłoby mi to czasu w niedzielę na szukanie miejsca. Nie do końca wyszło też, muszę przyznać, z wejściówkami, bo pojawiały się chyba po kolei na stronie krakowskiego biura festiwalowego zamiast 1 września, jak napisali na stronie Bomby Megabitowej, a ostatecznie okazało się, że nikt tych darmowych wejściówek nie sprawdzał. Szkoda też, że na samej stronie Bomby Megabitowej linki do występujących osób prowadzą jedynie do informacji na temat tego, jaki punkt programu, czy w którym punkcie programu brali udział, a nie ma choć minimalnej, jakiejś bardzo krótkiej notki biograficznej. Pozwolę sobie zaznaczyć, że ja wszystkie dostarczam w tym na blogu, więc zapraszam serdecznie. Uratowała mnie możliwość skorzystania z darmowych ładowarek. I parking był darmowy ostatecznie. Dziękuję więc panu, który mnie w temacie uświadomił. Bardzo mi przykro, niestety nie zapamiętałem imienia. Świetne miejsce, wygodne krzesła, a po paru godzinach uwierzcie, że to się bardzo docenia. Obsługa miła, fachowa, bardzo pomocna.
I przede wszystkim atmosfera. Ta była genialna i prowadzący czy uczestnicy dyskusji nie mieli na przykład nic przeciwko, żeby później spędzić chwilę z tymi, którzy ich oglądali. Parafrazując Gombrowicza, super ta bomba, a kto nie był, ten trąba. Bez urazy. Naprawdę było warto. To już wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas, mając nadzieję, że nie uznaliście go za czas stracony i dziękując bardzo za to, że dotarliście ze mną aż do tego miejsca. Zachęcam do kontaktu. Najpewniej pod adresem e-mail andrzej@ultrasamouk.pl, jak choć również możecie zostawić komentarz tutaj na kanale YouTube bądź na moim blogu pod adresem ultrasamouk.pl. Możecie również kontaktować się ze mną przez media społecznościowe, czy to Facebooka lub też, jeżeli ktoś woli, Instagram. Odpowiadam powoli, ale na pewno. Pozostaje mi się pożegnać. Do zobaczenia. Trzymajcie się.